Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Marecki i dzisiaj ze mną jest standardowo Tomson.
Siemanko.
I witamy was w kolejnym odcinku z Terrarii, tak, yy, przepraszamy was dlatego, że nie było tak długo odcinka, ale Tomson wyjaśni dlaczego.
Yy, po prostu nie mia- yy, ja nie miałem akurat czasu, bo szkoła i w ogóle.
No.
O, the fuck, co to kurwa jest?
I co, i co się tutaj pozmieniało w naszym, na naszym serwerze? Jak możecie zobaczyć, wybudowaliśmy domek, teraz go ładnie będziecie mieć uchwyconego.
No. Bardzo ładny domek. Tylko że y, przepraszamy za to, że nie budowaliśmy go na odcinku, ale po prostu to by za zajęło bardzo dużo czasu.
Ale to by zajęło dwa odcinki, jeszcze wszystkie budowanie. Aha, i zdziwicie się, dlaczego też aż tyle skrzynek. Tutaj w śmieciach mam takie rzeczy.
Popatrzcie ludzie, co ja mam w skrzynkach. Kuźwa mać. Jakie zajebiste itemsy.
To hopie w surowcach mam dużo rzeczy.
Tu.
Rubin, emerald, uuu.
Drewno. To... What the fuck. Oj, no właśnie, przed chwilą była Blood Moon i jakaś, nie wiem co to kuźwa jest.
Macie.
I...
Blood Moon is rising. Dostaliśmy achievement get! Blood Moon dead. Poczekajcie już wam.
I dostałem y, ślubne ubranko od jakiejś dziewczyny.
Gdzie to będzie? W czym to będzie ten? O, jest!
O, byliśmy w jakiejś jaskini, zdobyliśmy grzybki. Ładny ten domek w ogóle jest.
E, tutaj mamy tyle rzeczy.
Po pokażę wam całą mapkę, ile żeśmy zrobili.
Dobra. No właśnie. To jest cała mapka, ile odwiedziliśmy.
Ile żeśmy odblo...
Tutaj zaczęła się Blood Moon.
Tu jest, tu są bramy takie.
Tu się Blood Moon zaczął.
Yy, tu.
Tu się Blood Moon zaczął w tym momencie. W tym momencie, panowie.
No, tu. Ej, musimy jeszcze tam dalej iść, a bo teraz idziemy w tamtą, w drugą stronę.
Poczekaj, bo muszę do domku dojechać. O, tutaj mamy taką, no pseudo.
Pseudo.
Mocniej, tutaj mamy przejście do tej na dół, bardzo długiej, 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 długiej,
Aha.
długiej kopalni.
Y, zdobyłem, byłem, byliśmy w jaskini, zdobyłem y, trójząb. Y, I co ja tam jeszcze zdobyłem? Taki mieczyk i bumerang. I nowe itemsy mamy przecież. A nie, to już chyba było na odcinku nawet.
No ja jedynie co to mam nowy...
To spoko. No i to by było na tyle.
<laughs> Nie, no to jest żart.
<laughs> Kurwa.
Poczekajcie, ja sobie zabiorę coś surowe. Gdzie ty jest?
Jest, jestem magicznym żółwiem ninja i lecę sobie. Mama, fuck.
To jest
Dobra.
Dobra, nic nie mogę zrobić, musiałbym jeszcze...
Tu, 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 tu. Idziemy. Ja idę zwiedzać.
No to poczekaj też chwilę, tylko coś jeszcze sprawdzę.
What the fuck? Co to kurwa jest ten grzybek?
Da zrobić.
A, ja go już ściąłem.
Czy się da coś zrobić na przykład z platyny? Nie da się nic zrobić.
Dobra, to poczekaj.
Wiem, że tam było yy, koper, ale my już mamy za dużo tego kopru.
O, zbyt dużo. Jeszcze mam jakieś dy- standary, sztandary, banery, sorry. Baner.
Ej, jaskinia tu jest.
To poczekaj, już lecę, tylko banery na szybko rozłożę, a to wrzucę do śmieci. A, nasz dom będzie banero.
O! To, co nam, co, co nam było potrzebne.
Co?
Ro, te y, ropy.
Nasz dom jest y, banerotwórczy. Dobrze, no to lecimy szybko do Thompsona. I tak, widzimy, ile od nas jest Thompson. Bo jesteśmy w teamie, już wam pokazuję. O.
I teraz, o, uuu, jak fajnie.
Jak tu podejść, to jest. O.
Co ty zrobiłeś?
Tu teraz jestem. Poczekajcie, proszę. O. O, i jestem w partii z Thompsonem, teraz go widzę, gdzie jest.
Dobra.
Nie oddalaj się od nas.
To chodź tu.
No lecę. Jeszcze slimy. Grzyb tu rosły. O, dostałem jakąś potionkę. Mining potion.
Do kopania.
A jak wpadnę do wody, to się nie zabije?
Nie wiem.
Jak ty tam przeszłeś? Nie, nie zabiję się, dobra.
Dobra.
<laughs> Nie chcę wam nic mówić, ale przed odcinkiem zginęliśmy z Thompsonem chyba po cztery razy. Pod, przez tą apokalipsę. Może jeszcze kiedyś się ta apokalipsa uda, to spróbuję to nagrać. Bez przywitania i tak bez komentarza.
No to tam się później zmontuję, bo może taki... E, dobra, mniejsza z tym, to idziemy teraz. What the fuck, ale fajna jaskinia.
A gdzie ty jesteś? Ty jesteś w jakiejś kopalni?
W tej jaskini takiej, co tu jest.
Jak tutaj?
Tu, tu jest bardzo dużo y, rzeczy i idziemy sobie w dół. Cały, cały, cały czas w dół.
E, w jakiej u nas w jaskini?
Nie, tam obok jest. I poszłem w drugą stronę.
Dobra, widzę pochodnie.
No to idź za pochodniami, ja już cię widzę. What the fuck?
Też. O, ej.
Ej, czemu tu jest...
Do mnie też.
Aha, ej, z, z te tory znalazłem.
Potem widzowie będą nam e, pisali, ej, to mieliście kopę, tam mieliście platinum, tam mieliście to. Ja wolę wszystko.
What the fuck? Ej! Mam, mam ten pociąg! Znaczy się wagonik. Jeżdżę, jeżdżę se po, ej, jeżdżę se po torach.
Chyba się
Chodź tu szybko, popatrz.
Poczekaj. No lecę, no kurde. Tomek. Ja niszczę. Sorry.
O, chodź tu.
Poczka, bo to rozbiera.
O tangetium.
Widzimy się za chwilę. Dobra, poczka, muszę poczekać, aż mama tu podkurza.
Dobra, robię krótkie cięcie, za chwilę się widzimy.
Hej, ziomeczki, jesteśmy po krótkiej przerwie.
No właśnie.
No, zwiedzili... O, kurczę.
O kurde, no szmata.
Myśl... To...
Fuck, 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 fuck. Jest. Ej, jakieś gówno tu idzie. Dobra, zwiedziliśmy trochę tej planszy, kurw, tego świata. Jesteśmy w jakiejś kurwa jebanej jaskini.
Proszę nie przeklinać, dżunglę być.
<laughs>
Jezus, ametyst.
Dobra. Ej, popatrz.
Patrzcie, mam trzynaście ametystów. Wow.
To jest kurwa synu.
Na pewno pytanie, e, ścigawałeś, to ścigawałeś, ścigawałeś. Ojej. I tak. Tutaj teraz robię cięcie, to znaczy nie cięcie, tylko przyspieszone tempo i widzimy się w domku na przyspieszonym tempie. Ja tu teraz jak to nie będę nagrywać. Znaczy nagrywam, ale możemy mówić, a to potem wy, y, wyciszę całej.
Spoko. A teraz tak, możemy sobie... Ja nie robię krótkich cięć. Popatrz. Zjeżdżam. Popatrz na to.
No widzę.
Ui. No ty debilu. A ja mam łatwiejszy sposób.
No miksturka do domu, no.
Nie miksturka.
A nie, jak mam wrócić, co?
Nie wiem. Powinieneś mieć miksturkę.
Nie mam. A muszę zapamiętać wybrać.
Ja mam y, ten amulet i on się nigdy nie kończy.
Skąd masz ten amulet?
Z, w skrzynce był.
Na pewno no.
Dobra. I to jest tak.
Ała, ktoś do mnie strzela.
Dobra, wszystko pochowam i przemienię sobie złotko.
Tomek!
Co?
Zatruty.
Fajnie.
H P odbiera, nie mam H P prawie.
Ja mogę mieć zieloną tą. Chyba, chyba. E, hubble bubble, hubble bubble. Mogę mieć zieloną. <clears throat> Odbiera ci? Coś?
No, trochę H P mi odbiera.
Dynami, dynami, digi, digi, digi.
Poczekaj szczerze, to muszę jeszcze się jakoś do domu wrócić.
O, fuck, mogę zrobić sobie kill off.
Psy?
A tak szczerze to poczekaj.
A tak szczerze to nie wiem, gdzie jest kur... dom.
Defense. osiemdziesiąt pięć power defense.
Ja na serio muszę brać ze sobą y, miksturki i wracać.
Ej, a ta się, ten akurat te, to jest teraz y, ten y, słabsze. Y, y, złoty kilof.
Serio?
No. Fuck it. Dobra. Ja sobie tutaj nagrywam. trzydzieści jeden tego. I mogę... Co to jest? What the fuck? Mogę zrobić y, żelazne drzwi.
Nie rób.
Dobra, ja sobie tu pochowam. Y, widzimy się, jak to schowam i to ch- za chwilę.
Poważnie.
Dobra, już jestem po krótkim cięciu i... <clears throat> Dobra. Tak, zaczęliśmy robić nową... I zaczęliśmy robić piwnicę. To znaczy nie ja. Ja tu zrobię drzwi. Drzwi. Spoko?
No.
No dobra, to idę tu. Jak się zabiję, to jest twoja wina. I wyłącznie twoja wina.
Dlaczego moja?
No bo ty żeś zrobił dziurkę.
Jaką?
No dziurkę.
A jaką?
No, wiesz. Poczekaj, dobra. Zaraz przyjdę tam na dół, tylko... Tylko... Co chciałem zrobić?
Drzwi.
Drzwi chciałem zrobić, tak. Dobra, to robimy te drzwi.
Kurwa.
Fuck. To robimy drzwi.
Jemy slajmy.
Nie mogę zrobić drzwi.
Bo jesteś drzwi.
Ty drzwi.
No.
Jak ci dźwignę.
Dobra, ja jestem po krótkim cięciu, zapomniałem nagrać. No.
I dobra. Robimy drzwi.
Robimy drzwi. Znaczy ty robisz drzwi, ja robię piwnicę.
A ja idę zrobić drzwi. <laughs>
To idź zrobić drzwi, ja idę zrobić piwnicę do końca.
A nie, to tu co zrobię? Tu, dobra, tu walnąłem drzwi. Maro.
No zrobiłem.
Ty to chcesz całe rozkopać?
A patrz, jaki ja mam fajny hełm na głowie.
Z, a z czego? Z Irona?
No. Ale ja go nie robię, tylko wypadł mi.
Pomóc ci tu kopać?
No może.
Dobra, liny mam, to zrobię z linami tutaj.
Dobra, nie, ja tu finalnie zrobię, bo ja tam się ładnie robię.
Ale mi chodzi tu na środku liny zrobić.
Nie, nie na środku, nie na środku.
No to nie, to się jebaj.
Po boku stąd będą liny.
Jebaj się.
Jebaj się.
Miłością naturalną. O fuck. To się nagrywa.
O Boże, to się nagrywa, będą hejty.
Dobra. <clears throat> Yy, przepraszam, ale robię kolejne tru- krótkie cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Tak.
What the fuck? Co to jest? Powiesz mi?
Yy, co? Ale wysoko skaczemy, no.
What the fuck?
What is the fox? Ej, ri, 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 ri. Dobra, lecimy do góry i sprawdzimy test.
Dobra. Ja tu idę.
Trzy, dwa, jeden, go! Jest, udało się. Dobra, widzimy się za krótką chwilkę.
What the fuck? Co to było? Dobra. Yy, ja chyba idę... Mm, idę zrobić jakiś magazyn albo coś.
Mhm.
Albo idę powalczyć z zombiakami. Zombie, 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 zombie. Idźcie zombiaki.
Ej, a to chodź, y, to chodź idziemy sobie do...
Do czego?
Mój. Co mi od nas padło?
Ej, a do czego idziemy?
No na przykład...
No.
No na przykład do jakiegoś cave'a i możemy spadać na dół, się nie zabijemy, bo nacisnemy spację i...
Ale później zlecisz jeszcze niżej i się zabijesz.
Dobra. Poczekaj, zostaw. Hejo.
No to chodź.
Poczekaj, bo muszę zabrać potionkę do powrotu do domu. Znaczy mam.
A ja mam taką tą, ja mam tą, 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 wiesz o co mi chodzi.
Tam muszę.
No, amulecik. Skocz, skocz z, z drzewa.
No nic mi nie zabierze, ja bym musiał tam do góry wejść i rozwalić. A mogę tam...
What the fuck?
No już zeskakuję z drzewa, poczekaj.
Ej, za, zabiłem y, dwieście zombie. Ale bez Cloud Bootsów.
Cloudbootsy nie jest. O, o.
Mówiłem, że są Cloud Bootsy.
A to nie są cloudbootsy.
Ale coś, co, y, to samo co w Minecrafcie.
A jak się robi cloudbootsy?
No to są Cloud Bootsy właśnie. O to mi, o to mi chodziło.
Ale to ja już to wczoraj odkryłem.
Co?
Ja już to wczoraj odkryłem.
No ale to są Cloud Bootsy po prostu.
No i zabrał moje rzeczy.
Nie, bo Obelixa ci nie wziąłem. Marecki zginął. <laughs> Dobra. I... I, i...
Poczekaj, mam wszystko.
I, i, i dobra, idziemy z drugą stronę. What the fuck?
To poczekaj, bo ja może bym sobie zrobił taką zbroję, jak ty masz.
A ja, ale ma, ja mam słabszą.
Nie? A nie lepiej?
What the fuck say, what the fuck say. Ja mam taką jak ty masz zbroję.
Mi się zdaje, że ty masz. Gdzie lecisz?
Poczekaj.
Zabierz drewno z mojej skrzynki albo swoje.
Ale poczekaj, bo ja idę coś zrobić. Poczekaj.
Poczekajcie, widzimy się za chwilę.
Mam tyle tego.
Jeśli nie widzimy się za chwilę, bo nie wiem, co zrobić.
To fajnie.
Dobra, poczekaj, bo muszę porzucać parę rzeczy.
Muszę wziąć to. Teraz te tutaj, tu idę tą. I teraz robimy taki, taki triczek. Taki trik, taki trik. To ma jeden defensa, to ma cztery defensa, to ma trzy, pięć. Mo muszę sobie zrobić y,
Ej, drzwi jeszcze.
oto.
Co ty robisz?
Y, ja sobie coś buduję, nic, znaczy się nie buduję, tylko robię sobie zbrójkę.
Z?
Z fajnych rzeczy.
Z jakich?
No z fajnych.
Bo ja mam... To ja spróbuję coś też. Idę do twojej. Znaczy kolce.
Co mam? Tu dałem jeden, to zrobimy sobie z, takie. Z takie.
Wow, rzecz! Jaki miecz! Platinum! Jest mocniejszy Platinum Sword?
A skąd wziąłeś?
No bo sobie sobie ja mam Platinum. Platinum Short Sword. Melee damage trzynaście, melee to ma dwanaście. Trochę mocniejszy będzie.
Ej, popatrz, jaką mam zbrójkę.
Mam tylko siedem platyny. Ale opłaca się to zrobić, czy nie?
Ale, ale o co ci chodzi?
No, yy, Platinum Short Sword. trzynaście melee damage. Very fast speed.
A nie wiem, możesz zrobić.
Patrz, jak on wygląda. Nie.
Popatrz, jak ja wyglądam.
Ale ja to zrobię zbrojkę, ja nie mogę zrobić zbrojki.
Bo ty nie masz surowców potrzebnych.
Jak?
Ja pierdolę. Dobra, ja sobie zrobię. Ja sobie zrobim takim, takim. Tutaj sobie zrobimy. Jo, jo.
To masz te itemki.
Jakie?
Na tą zbroję. To wyrzuć mi tą twoją starą, czy miałaś taką samą jak ja.
No taką samą jak ty masz.
Ej, zombie nam wbija do domu.
Ej, ty masz trzynaście melee damage'a?
Ale to jest ten short, to nie jest ten, że się odwraca, tylko pum, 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 ten short, co na początku go miałeś.
A spoko, to ja mam... What the fuck? Nie, ja tego nie będę robił, nie będę sobie marnował rzeczy. Więc tak, wrzucimy to tu, to tu, to tu.
Kurde, ale mocny jest. Zombiaka na trzy strzały próbuję.
Tu, to, tu sobie wrzucę. I teraz tak, mam to zombie banner znowu, kolejny zombie banner, zombie, zombie.
Demon A ja ład, ładnie ściąga, ja sobie to zostawię.
Ale co?
Ale nie mogę zrobić innych narzędzi.
Czemu? Tyle wystarczy. A nie, jeszcze sobie trochę wezmę.
Tu mam Iron, Iron Anvil.
To.
Tutaj przy tym coś mogę zrobić więcej.
Wezmę sobie jeszcze może taką różdżkę.
O, może tutaj coś zrobię. Iron Bro to jest dziesięć, to mniej damage'a niż...
Ej, ja mam jedenaście defensa.
Serio.
No.
Zrobię śmietnik.
Spoko.
Gdzie go postawić?
No nie wiem, postawkę.
Dobra, tutaj go postawię. Coś
Przepraszam, przepraszam za to krótkie cięcie, ale mi je wyłączyło nagrywanie i musiałem jeszcze raz je włączyć. Więc idziemy do jaskini.
Poczekam, bo biorę drewno.
Idziemy sobie do... Ja idę już do jaskini. Ja już wziąłem.
Biorę całe drewno. Mam to nie.
Dobra, idę, pa.
Czekaj, to zrobię sobie pochodnie na szybko.
Ta, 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 ta.
Czekaj, please.
No to chodź szybko.
Dobra, już wiem bardzo.
Masz y, spadochronik.
Nie mam spadochrona.
Eh, nie.
Mam te buty.
Ja mam klaucy. Dobra. Idziemy.
<laughs> Okej. Okay. Widzimy się. No, wiem, że jest takie cięcie yy, i już będzie cięcie, ale widzimy się za chwilę, jak dojdziemy do Thompsona.
Dobra. Czekamy na Mareckiego.
Ale on to mnie bije.
Co cię bije?
Nie wiem, dobra.
Zebrałem jakiegoś kwiatka z y, Change Planet. Zanim ty do mnie dojdziesz.
A ile jesteś ode mnie? dwieście kratek.
I cały czas się oddalam.
To nie oddalaj się.
Zabiłem się prawie. Mam sto sześćdziesiąt życia. Serio. Tu jest i...
Ja mam tylko sto czternaście. Ej, dogoniłem cię.
Patrz, co ja mogę zrobić. Fu.
Ja, ja też tak mogę.
Ale nie, patrz.
O, o! Nie, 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 nie. I, bo masz te strzały takie. Maro.
Mam mówić.
Ja tu chyba nie chcę iść.
No już.
I co ty robisz?
No idę, przechodzę. Chłopie, to jest wyro. Ale co go chodzi, co?
Dobra. Bidzi, bidzi, bidzi. Idziemy sobie. Marecki, gdzie uciekasz? Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj od nich, bo cię zabiją. Żelazo. Widzicie co za...
Nie mogę dwa razy.
Widzicie co za człowiek?
Nie widziałem żelaza.
Ślepyś. O, jaskinia.
Wchodzimy do jaskini czy nie?
Ja idę.
Dobra, ja będę musieć skończyć.
Aż szpoko. Ale jaskinia? Mm.
No to zbieraj koper.
Koper. Po co mi koper? Jestem bogaty. <laughs> Hop.
Ja mam samą platynę. Dobra, tak to włączę. Znaczy no. A o której Patryk będzie wchodzić? Od razu?
Ej, to my... Zaraz się widzimy, krótkie cięcie. Widzimy się po krótkiej cięciu. Bo po krótkiej cięciu. Dobra, wiesz co zdobyłem? Oh fucking gosh. Oh fucking god. Dobra, nie chcę defensa, wolę mieć yy, speed. Chcesz takie te, co się możesz, wiesz, zdrap- drapywać nimi?
Ale wiem.
No te pazury, co, że jak możesz, jak idziesz po ścianie, to zaraz, poczekaj.
No może tak.
Chcesz z jednym y, defensem, czy z dwoma speedami?
Bo ma speeda.
Chyba cię pogrzało.
Dobra, tutaj idę.
<laughs> Spoko, masz tu. Łapaj. Facio, chodź tu, łapaj to. Łapaj.
A to gdzie mam ubrać?
No to jest, y, możesz ubrać tam, gdzie masz na przykład jakieś bransoletki, albo ten, te cloud bootsy. O,
Aha, i aha! Ja się nie mogę wspinać po tym.
no żelazo. Idziemy w dół i cały czas w dół i cały, cały czas w dół. Tu nic nie ma. Dobra.
Czekaj, tylko spenetrę szybko to i wyłączę.
Dobra. Y, to tak. To... Co już, będziesz kończył?
Idziemy niżej, czy tam nic nie ma?
Chyba nic nie ma.
Nie jest.
Co?
Chodź tu do mnie.
What?
Tu.
What the hell? A jest tu. Nie! I pozbierał mi wszystko, ja pierdolę.
Enchanting Boomerang.
No i ty masz najlepsze i ty. Zarżnę cię zaraz.
Co?
Zabiję cię. Ile ma damage'a?
Plus osiem.
Ale ile ma damage'a?
No już mówię. czternaście.
Szmata.
To mogę ci go dać, a ty mi dasz ten słabszy.
Jej!
Chcesz go?
Hubble bubble.
Ej, chcesz go czy nie?
No. To mi go później dasz.
Poczekaj. E, Okej, ludzie, teraz tutaj zrobię przyspieszone, to znaczy nie przyspieszone tempo, ale tutaj stawię muzyczkę, bo nie chce mi się gadać. Nie wiem, bo jest tak strasznie. No to tak, ja będę nagrywać i potem powiem ci wszystko.
Okej. I tak, dobra, dobra, dobra. To jo sobie tak pogodą, że...
Poczekaj, bo ja tam
I dobra. Jo se lecym. O, dzięki za... What the fuck?
kamienie spadają sobie.
What the fuck?
Znam to, spadło mi na głowę raz.
O, miksturka. What the fuck?
Na chwilę, ja mam jedenaście mikstur na chwilę przy sobie.
Mama, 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 mama. Ja mam taką fajną tą. Nie, ja tam nie idę.
O, dziesięć damage zadaję.
Kto?
No, o tym mów. Tutaj nic nie ma. Masz łuki jeszcze.
Jej. Dobra. I za chwilę chyba będziemy kończyć, bo Maro musi iść.
No tak, to poczekajcie, ja tylko tutaj to dokopię i zakończymy odcinek i w następnym odcinku splądrzymy do końca tą jaskinię.
No właśnie. Dobra, dostałem kolejną jakąś miksturkę.
E, dobra, e, to ja w tym momencie będę koń... Czekajcie.
No to Marecki już kończy.
E, tak, ja będę kończył w tym momencie, bo ten odcinek już będzie długo strasznie trwać.
I tak. Odcinek... Y, jaskinię splądrujemy później.
No.
W kolejnym odcinku. Poczekajcie, zrzucimy tylko tam pochodnie.
Dobra, to, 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 to.
Dobra, jestem. No to y, ja się z wami żegnam. Y, był dzisiaj ze mną Tomson.
No. Cześć.
Zapraszam was do subskrybowania, lajkowania i komenta- i dania komentarza pod tym odcinkiem, jak wam się podobał.
<laughs> U mnie i u Mareckiego. I myślę, że się wam będzie podobał.
Dostałem heal.
Bo kręci, kręcimy ten serial dla was, ludzie.
Bo jeden się nawet pytał, czy może z nami nagrać.
No to w sumie... Ej, co? Nie bij mi go, no ty chuju, no. No moje rzeczy, kurwa.
Dobra, no to trzymajcie się, cześć!
Dobra. Cześć, do, do następnego odcinka. Subskrybujcie, komentujcie. No i... nie wiem. Siemanko, cześć i pa!